dwudziestego dziewiątego, dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku otrzymałem dwa pisma sporządzone przez prokuratora rejonowego Warszawy Woli Skrzypczak Małgorzatę. W piśmie, które zostało oznaczone nową sygnaturą akt czterdzieści trzy szesnaście kreska zero kropka zero pięćdziesiąt jeden kropka pięć kropka dwadzieścia dwadzieścia jeden z dnia piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Skrzypczak Małgorzata stwierdza, że w odpowiedzi na pana pismo z dnia dziewiątego czerwca, znak tego pisma L F sto czternaście dwa tysiące dwadzieścia jeden, skierowane na ręce Marczak Beaty w Prokuraturze Krajowej, pismo to zostało potraktowane jako skarga na referenta sprawy P R jeden T S siedemset pięćdziesiąt trzy dwa tysiące dwadzieścia Rafała Wysockiego, asesora, dodaję, i na podstawie bla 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 informuje, że skarga została pozostawiona bez rozpoznania, albowiem zawiera ona treści znieważające. I teraz, by nie być gołosłownym, co mi zarzucają sędziowie i prokuratorzy, zobaczymy, co zawiera pismo z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to ciekawe, ponieważ część z nich posiłkuje się datami, kiedy sporządziłem pismo, datą złożenia pisma do biura, albo wcale. I oto dokument z dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tu jest błąd. Dokument ten został złożony pismo dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i sygnatura już cytowana P R jeden D S siedemset pięćdziesiąt trzy dwa tysiące dwadzieścia P R Prokuratury Woli. Zawiadomienie o kolejnym przestępstwie Skrzypczak Małgorzaty. Zatrudniona w prokuraturze rejonowej Wola na stanowisku prokuratora rejonowego, którą ścigam od dwa tysiące trzynastego roku z wykorzystaniem urzędu, chroni i broni swoich podległych jej niegodnych miana prokuratora, w tym asesor Wysocki Rafał. I oczywiście pozwoliłem sobie, mając do tego prawo, opisać, kim dla mnie jest Wysocki Rafał, istota bez czci, godności i honoru, która dla dalszej swej kariery zawodowego kłamcy, matacza, krętacza, oszczercy, bo takimi są obecnie polscy prokuratorzy, którym przewodzi godny ich Zbigniew Ziobro, pomimo słów mej dezaprobaty, co według Skrzypczak Małgorzaty wypełnia znaczenie treści znieważających, jako seryjny bandyta, pod którego adresem padają już mocne słowa, jak wyżej całkowicie dyskredytujące jako śledczego, niechlujnie pisząc postanowienia, notorycznie bierze udział. I tutaj jest cała litania spraw, którymi się zajmował pan asesor Rafał Wysocki. P R jeden D S sto dziewięćdziesiąt pięć dwa tysiące dziewiętnaście kropka trzy. Odpowiedź moja L F zero siedemdziesiąt sześć dwa tysiące dziewiętnaście. Chroni sędziego Anna Wielgowska i Joanna Hut. Kolejne postępowanie, jakiemu przekazano P R jeden D S czterysta czterdzieści dwa dwa tysiące dziewiętnaście. Kolejne P R jeden D S osiemset czternaście dwa tysiące dziewiętnaście, w którym chronił sędziego Raczkowska Joanna z Sądu Rejonowego Mokotów. W kolejne postępowanie P R jeden D S osiemset sześćdziesiąt osiem dwa tysiące dziewiętnaście chroni sędziów i wiceprezesa Sądu Rejonowego Żoliborz oraz Mokotów. Kolejne postępowanie P R jeden D S dziesięć dziesięć dwa tysiące dziewiętnaście chroni Bittner Joanna i Piasecka Marta. Tutaj tuszowana była sprawa Koski Janusz przeciwko Ziobro. Sygnatura spraw jeden C tysiąc sto piętnaście łamane przez szesnaście, kiedy wchodziłem z interwencją główną jako wspierający Zbigniewa Ziobrę w procesie wytoczonym przez wycofaną Sądu Okręgowego Koskę Janusz Sądu Rejonowego Warszawa Śródmieście. Zmataczono, nie dopuszczono do mego udziału należnego mi prawem. Kolejna sprawa P R jeden D S dziewięć dwadzieścia, to już w przyszłym, w tym ubiegłym roku, i chroni w tym postępowaniu sędziego Drążek Łukasz. Kolejne postępowanie chroni sędziów Brodzik Łukasz i Zdun Stanisław, który awansował na wiceprezesa miasta Sądu Rejonowego Miasta Stołecznego Warszawa. Kolejne postępowanie, to jest istotne dla mnie, P R jeden D S sto trzy dwa tysiące dwadzieścia chroni Włoch Joannę i Miśkiewicza Grzegorza i ukrywa bezprawność grzywny, jaką Włoch Joanna jako przestępca togowy na urzędzie sędziego Orzekła wobec pana Lorenza T Z Freimana za to, że nie znając artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K dopuściła się złamania tegoż oraz artykułu trzydziestego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Ewidentne przestępstwo Włoch Joanny, która po raz kolejny usuwa nagranie z tego posiedzenia sądowego bezprawnego z dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, ponieważ stwierdziłem jednoznacznie, że Włoch Joanna wystąpiła tam jako osoba prywatna, a nie jako funkcjonariusz publiczny sędzia. I też właśnie z tego powodu, jako osoba prywatna, której ponoć dobra osobiste zostały naruszone, YouTube te nagrania po raz kolejny usuwa z mojej biblioteki. Kolejne postępowanie chroni anonimowych prezesów i sędziów Sądu Okręgowego Warszawa, Sądu Rejonowego Mokotów oraz komornika tegoż sądu. To jest sprawa właśnie Włoch Joanny i egzekucji komorniczej. Kolejne postępowanie już P R jeden D S sześćset czterdzieści trzy dwa tysiące dwadzieścia, manipulując słowami chroni Marcina Polakowskiego. No tutaj też jest bardzo wrażliwa sprawa, ponieważ Marcin Polakowski, wykorzystując urząd sędziego, nie dopuszcza do postępowania cywilnego w sprawie rehabilitacji Wawrzyńca Jastrzębskiego. Domagał się właśnie, w jaki sposób ma nastąpić rehabilitacja Wawrzyńca Jastrzębskiego, opisać rehabilitację, jakiej się oczekuje wobec rehabilitacji Wawrzyńca Jastrzębskiego wyrokiem wydanym przez prawego, uczciwego, godnego urzędu sędziego, który nie jest na liście ze stu sześćdziesięciu pięciu, uwaga, stu sześćdziesięciu pięciu niegodnych urzędu sędziego ściganych z kodeksu karnego. Kolejna sprawa, właściwie dwie, chroni popleczniczo, popleczniczo swego kumpla Mączka Piotr za wiedzą i przyzwoleniem samej Skrzypczak Małgorzaty, bo pan Wysocki asesor właśnie jest asesorem prokuratury rejonowej, której szefuje Skrzypczak Małgorzata. I tutaj są te pisma L F dwieście siedemdziesiąt sześć przez dwa tysiące dwadzieścia i L F dwieście siedemdziesiąt siedem dwa tysiące dwadzieścia. W kolejnej sprawie pan asesor Wysocki chroni Makowskiego Roberta z prokuratury okręgowej Warszawa, który w procesie w Sądzie Okręgowym w Warszawie, to jest sprawa osiem K O sto trzydzieści łamane przez osiemnaście, w sprawie mojego zatrzymania dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku z powodu niewydania mi przez urzędnika stanu cywilnego Karola Lipińskiego w styczniu dwa tysiące dziesiątego roku decyzji opłaconej i udowodnionej, że używam nazwiska Lorenz Freimann, i policja dokonała zatrzymania i pozbawienia wolności do czterdziestu ośmiu godzin, oczywiście z brutalnym szykanowaniem i, i traktowaniem. Zatrzymany byłem na podstawie artykułu sześćdziesiątego piątego Kodeksu Wykroczeń. Sprawa się toczy, sprawa oczywiście osiem K O sto trzydzieści siedem osiemnaście, ponieważ wniosłem apelację, do której byłem zmuszony, kosztowało to trzy tysiące dwieście złotych. Kolejne postępowanie pana asesora Wysockiego Rafała to, ukrywając znaki moich zawiadomień, znaki to są właśnie te liczby L F łamane sto czternaście dwa tysiące dwadzieścia jeden i wszystkie inne, które podawałem. Tak. Teraz musimy znaleźć. Mamy tutaj, tak, z osiemnastego sierpnia, o, tego jest sporo tych zawiadomień. Sędziów kolej, po raz kolejny chroni sędziów Sądu Okręgowego Warszawa. Znowu kolejna sprawa, trzeba by policzyć właściwie, ile tych spraw prowadził pan asesor. Ohydni mataczy w sprawie urzędasa Lipiński Karol, czyli powtarza się ta sprawa, co wcześniej wspominałem, która była w postępowaniu Sądu Okręgowego osiem K O sto trzydzieści siedem osiemnaście. Chroni pana Lipińskiego Karola, który nie wydał opłaconą decyzję, czyli zapłaciłem za wydanie decyzji, a decyzja została niewydana, pieniądze zostały zatrzymane, a ja zostałem narażony na ogromne szkody, łącznie z pozbawieniem wolności, z nieposiadaniem czegokolwiek i nieposiadaniem żadnych praw. I oczywiście kolejne zawiadomienie tutaj też było wobec pana asesora. I w związku z tym, że na ręce pana asesora Wysocki Rafał wpływają za wiedzą i zgodą, bo przecież to prokurator rejonowy decyduje o podziale obowiązków i pracy swoich podwładnych, on też je ocenia. Skrzypczak Małgorzata, jak tutaj stwierdziłem, jak uległy jej dobrze ułożony pies podwórzowy, Wysocki Rafał, podważają zasadność i wiarygodność tego obecnego państwa polskiego, w imieniu którego występują, traktując organ państwowy, jakim jest prokuratura rejonowa, jako własne poletko, niczym polski szlachcic, przynależne im wioski i folwarki, i za nic mają prawo, ponoć równe dla każdego, a które jest ponoć ostoją tego ich państwa. Ich, bo ja jestem apatrydą. Jawnie łamią moje prawa i prawa każdego do obiektywnego, uczciwego, prawego i godnego, rzetelnego, bezstronnego, godnego urzędu prokuratora, który szanuje siebie samego, a przede wszystkim Szanuję urząd, który piastuję w interesie państwa, prawa i sprawiedliwości. I to zawiadomienie o kolejnym przestępstwie Skrzypczak Małgorzaty, czyli przekazywaniu spraw niegodnemu urzędu asesorowi Rafał Wysocki, trafiło na ręce za pośrednictwem Marczak Beaty, prokuratora krajowa Rzeczypospolitej Polskiej, z wyłączeniem niegodnych urzędu prokuratora Ziobro, Szeleszczyk, Chłopik, Suwała, Szmuda, Więckowska, Czarnecka, Stachowicz, Orłowski, trafia na ręce pani Małgorzaty Skrzypczak, która stwierdza, ukrywając, że jest to zawiadomienie przeciwko niej, że jest to skarga dotycząca Rafała Wysockiego i ze względów na, na treści znieważające ją oczywiście pozostawiona została bez rozpoznania, czyli zawiadomienie to z kodeksu karnego jest nic warte, czyli mówiąc inaczej wprost, ponieważ kodeks przewiduje, że za fałszywe składanie zawiadomień można być ukaranym, moje zawiadomienie nie jest fałszywym, bo nie wytoczyło się i nie toczy się przeciwko mnie żadne postępowanie. Nikt z prokuratorów nie ma odwagi zarzucić mi kłamstwa zawarte w tych moich pismach, ale przypisuje się im charakter skargi i w trybie skargowym oczywiście się już pozostawia bez rozpoznania. Jest to kompromitacja. Dlatego dwudziestego drugiego września, złożywszy dwudziestego trzeciego, czyli wczoraj, pismo, skierowałem już pismo nie na ręce pani Marczak Beaty, bo którą już ścigam za takie zachowanie i działanie, ale do Prokuratury Krajowej, bo taki jest mój obowiązek. Jest to nadal jeszcze tego państwa organ prokuratorski działający i formalnie uprawniony. Zawiadomienie o kolejnym ohydnym przestępstwie na szkodę wymiaru sprawiedliwości istoty człekopodobnej na Urzędzie Prokuratora Rejonowego Warszawa Wola Skrzypczak Małgorzaty. Wnoszę tym oczywiście, dlaczego dochodzę na drodze prawnej mi przypisanej te, tych postępowań, co jest powodem, przyczyną tych moich zachowań, a w uzasadnieniu tego zawiadomienia napisałem pismo znak L F sto czternaście dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli to pismo, które przed chwilą analizowaliśmy.
Jako zawiadomienie o kolejnym przestępstwie Skrzypczak Małgorzaty zostało skierowane przez i za wiedzą Marczak Beaty z Prokuratury Krajowej do Skrzypczak Małgorzaty. I tym samym pani Marczak Beata i cała Prokuratura Krajowa, przecież to szło drogą służbową, zbłaźnili się, a ścigana z kodeksu karnego podaje, że jest to skarga, którą zostawia bez rozpoznania, bo bowiem zawiera ona treści znieważające, no bo dotyczą jej przecież samych. I oczywiście dalej też powtórzyłem te treści, jakie były w piśmie L F sto czternaście. Ten oto sposób, tak jak Pyzara Tomasz, którego też tutaj opisałem, bo to była druga osoba, którą chroniła pani Skrzypczak Małgorzata. Tego samego dnia to pismo odebrałem. On manipulował daty. Pani sędzia, która też już jest w zawiadomieniu, pozwoliła sobie na manipulację, że sprawa nie dotyczyła braku podpisu, tylko że pismo moje, moje zażalenia nie zostały złożone w terminie. Tak wygląda polska sprawiedliwość w państwie, w którym się mieni być praworządnym i w którym władzę przy-, przejęła partia nosząca w swoim, w swojej nazwie Prawo i Sprawiedliwość. To jest bezprawie. Współczuję wszystkim pokrzywdzonym, wszystkim osobom, które w sądach próbują znaleźć sprawiedliwość, jak również i u prokuratorów. Jakich prokuratorów? To jest właśnie kolejny dowód tego pisma, gdzie sami ścigani z kodeksu karnego się chronią i bronią, mając parasol ochrony od najwyższych czynników, od samego prokuratora generalnego Ziobro Zbigniew, od Marczak Beaty, która powinna jako zastępca czuwać. Są to również osoby, wobec których też złożyłem oskarżenia i zarzuty, Hernand czy Świączkowski.